T V Podkarpacie kropka P L.
Maniacy motoryzacji przeżywali swoje święto w ramach Arge SpeedLand Krosno, imprezy, która odbyła się w niedzielę na krośnieńskim lotnisku. Oprócz podziwiania efektownych maszyn, miłośnicy szybkiej jazdy mieli niepowtarzalną okazję oklaskiwać najlepszych kierowców w kraju, którzy dali świetne widowisko w ramach zawodów driftingowych.
A przed nami kolejna para. Zobaczcie, piękne poślizgi z dużymi kółkami. To duży kąt to wtedy, kiedy samochód leci naprawdę.
Zjechali się do nas, jak, jak pan widzi, naprawdę czołowi zawodnicy z kraju i zagranicy, więc naprawdę frekwencja nam dopisała bardzo mocno. Do tego masa atrakcji takich pobocznych, czyli duży zlot samochodów tuningowych, duży zlot samochodów terenowych. E, także myślę, że to naprawdę, jeśli chodzi o imprezę, jest to prawdziwy festiwal motoryzacyjny tutaj w Krośnie.
Chyba pierwsza tego typu impreza w Krośnie. Mam nadzieję, że za rok też jak najbardziej spotkamy się w tych samych okolicznościach, bo jest super. Bardzo dużo ludzi, mega fajna atmosfera i naprawdę takie widowisko, taka adrenalina, że tylko czekać na kolejną taką imprezę. I brawa dla organizatorów.
Dlaczego? Y, dlatego, że moją wielką pasją jest motoryzacja. Ogólnie podoba mi się tutaj wszystko, ale najbardziej chyba drift, bo to jest taki mój bakcyl. Co mogę powiedzieć? No chłopaki naprawdę dają czadu, bardzo dobrze jeżdżą. Takim moim ulubionym kierowcą jest właśnie tam oto Marcin Banowicz.
Co mi się podoba? No generalnie drift, moją pasją też jest motoryzacja, no rewelacyjna atmosfera, dużo ludzi, także super.
Motorsport gdzieś zawsze, zawsze we mnie tkwił. Pochodzę z okolicznej miejscowości, z Krosna, więc stwierdziliśmy, że w tym roku czemu nie Krosno? Po prostu wróciliśmy tutaj w nasze rodzinne strony. Chwilę nam zajęło znalezienie miejsca, ale dzięki przyjaznym władzom miasta udało się znaleźć tego typu miejsce. Władze nam, władze udostępniły nam nowe lotnisko.
Dzisiejsza impreza jest typowo motoryzacyjna, nasycona bardzo dużą ilością ładunku adrenaliny, emocji, gdzie młodych ludzi to kręci. Pozwoliliśmy sobie wkręcić się na pokazy ty, w przerwie tych, tych zawodów, żeby przekazać kilka słów w ramach kampanii społecznej Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Kręci mnie bezpieczeństwo, w tym Kręci mnie bezpieczeństwo nad wodą, żeby przekazać e, chociaż kilka uwag do ludzi, żeby osoba, która gdzieś w jakiś sposób e, swoim zachowaniem, zwłaszcza na drodze, wykracza pewnymi elementami, żeby jednak Cofnęła się o krok, zastanowiła się, co robi, bo to, co robi, a źle robi, w pewnym momencie może przynieść efekt niewłaściwy. Nie będzie brawury, będzie tylko płacz i ponoszenie konsekwencji.
Pierwszą akcją z tego podnośnika był pożar wieży kościoła w Rymanowie, który służył nam i uratował w bardzo dużym stopniu te zniszczenia, które, do których by mogło nie dojść. Dobra panowie, spróbujmy zjechać. Spróbujmy zjechać i pomalutku wszyscy będą zjeżdżać. Szanowni Państwo, yy, zaraz pokażemy jednego strażaka, który tutaj zjedzie, bo później wam zrobimy taką symulację, że jeden ze strażaków, który wyjedzie na samą górę, w pewnym momencie słabo mu się zrobi. I cóż w takiej sytuacji, to zaraz później wam pokażemy.
Jestem miło zaskoczony. Szybko, precyzyjnie, no i bardzo dużo ludzi przyszło oglądać. Nawet na Mistrzostwach Polski nie ma aż takiego obłożenia.
Atmosfera, jak widać, jest super, no jest dużo samochodów, dużo ludzi. No, ogólnie jest fajna zabawa.
Super atmosfera, super zawodnicy. Szał, dosłownie.
Trasa bardzo fajna, bardzo wymagająca, najpierw bardzo szybka, długa, później ciasna, kręta, wąska, także no, można się pobawić dobrze.
Trasa bardzo szybka, bardzo wymagająca i zarazem techniczna, więc e, trzeba się skupić, bo wejście koło stu dwudziestu na godzinę, e, na wklepanym gazie trzy pierwsze zony, więc trzeba pomyśleć, zanim się pojedzie.
E trzy sześć, V osiem, cztery cztery, niecałe trzysta koni, no ale już wystarczy do jakiejś tam małej zabawy.
Amerykańska wielka maszyna, do driftu nie nadająca się, ale moc siedemset sześćdziesiąt koni. Potencjał super, ale no niestety, kurde, nie do opanowania na torze.
Pojedynek dwóch zawodników, e, albo się goni, albo ucieka. To jest najlepsze, co może być. Ta chwila, ta minuta, kiedy się goni. Coś pięknego.
A się zagadali, a mieliśmy kontakt, uderzenie B M W trzydzieści, zobaczcie, prawy tylny bok. I zobaczcie, ile... Nie w warunkach torowych i jeździł kiedyś fiestą, nie driftował, ale przypała znam od lat ponad zawodnika. Znowu nie wziąłem okularów, więc nie wiem, kto to jedzie, ale mam nadzieję, że chłopaki mu za chwilę pomogą.
Myślę, że lornetki.
Lorenz oczywiście. Zwróćcie uwagę, jak zawodnik uciekający. Zobaczcie, o to chodzi. Jest to dźwięk z turbiny oczywiście, ale Piotrek w mniejszym kole kątem dolatuje Michała i tak pięknie wspólnie kończą ten przejazd.
Arturo to jest dzik, to już wiem od jakiegoś czasu. Miałem przyjemność sędziować zawody na torze Tuczępy i on tam się obijał. Jest to autentycznie wojownik.
T V Podkarpacie kropka P L.